Szczęść Boże! I znowu mamy Boże Narodzenie. I dzisiaj z rana w Ewangelii według Świętego Łukasza słyszymy znaną nam wszystkim opowieść o tym, jak to anioł przychodzi do Maryi, pozdrawia ją i ogłasza, chociaż może wcześniej zapytuje, że zostanie matką Boga, zostanie matką Pana Jezusa. Maryja ma pytanie, na które anioł odpowiada i po tym pytaniu Maryja mówi fiat, mówi dobrze, zgadzam się, oto ja służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. W tej Ewangelii, słyszanej pewnie już wiele razy, też kojarzycie obraz tej Ewangelii, bo często on jest malowany w taki sposób, że oto do Maryi przychodzi anioł, czyli taka postać ze skrzydłami. A tam w Ewangelii dzisiaj jest napisane, anioł wszedł do niej. Najczęściej ludzie sobie tak to kojarzą, że anioł wszedł do tego pomieszczenia, do tego pokoju, w którym się Maryja znajdowała. Może tak było. Może Maryja go tak widziała na oczy. Ale tam jest napisane, anioł wszedł do niej. Anioł wszedł do niej. Anioł wszedł, ja sobie tak to odczytuję, anioł wszedł do jej duszy. Ona z nim była w takiej łączności duchowej. Anioł wszedł do niej. To pierwsza rzecz, żebyśmy tak też mieli na uwadze, że aniołowie to nie postaci ze skrzydłami. <laughs> A druga rzecz, w tej Ewangelii dzisiaj słyszymy przepiękne zdanie. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Pomyśl sobie, co w twoim życiu wydaje ci się niemożliwe. To jest niemożliwe, żeby mi się udało. To jest niemożliwe. Czy masz czasami takie myśli, czy mówisz czasami takie słowa? To dzisiaj zapisz sobie to, co wydaje ci się niemożliwe. Zapisz to sobie na kartce, zapisz to sobie w swoim pamiętniku, dzienniku, jeżeli prowadzisz i poproś Pana Boga o to, żeby z Jego pomocą stało się to możliwe. Oczywiście, jeżeli taki będzie Jego plan, jeżeli taka będzie Jego wola, jeżeli to będzie dobre dla Ciebie, to zobaczysz, że niemożliwe stanie się możliwe.
Bardzo i najpiękniej i z całego serca życzę nam wszystkim, by Boże Narodzenie w naszych sercach sprawiło, że wszystko to, co znajduje się blisko nas, na wyciągnięcie ręki, będzie widziane przez nas oczami niezwykłymi, że będziemy dostrzegać małe cuda, które dzieją się wokół nas i że sami będziemy takimi pięknymi świadkami miłości Boga w tych miejscach, w których będziemy, w czasie świąt w naszych rodzinach, a potem po świętach w naszych szkołach, w naszych miejscach, w których przebywamy. Szczęść Wam Boże, najpiękniejszego czasu z rodziną, najpiękniejszego czasu przejścia w nowy rok. No dla nas chrześcijan nowy rok zaczął się kiedy? No kiedy rozpoczął się Adwent, tym radosnym czasem oczekiwania. To też są takie niesamowite opowieści, które możemy podczas spotkań rodzinnych przy stole świątecznym pleść, wieść, snuć, co w życiu jest ważne, gdzie jest początek, gdzie jest koniec. Przeróżne pytania, które bardzo często mamy w swoim życiu, być może teraz zadamy je, gdy w gronie rodzinnym będziemy przebywać i razem świętować, bo świętowanie to oczywiście i prezenty, i wspólne wieczerzowanie, jedzenie, ale świętowanie to przede wszystkim bycie razem, bycie razem ze sobą w rodzinie, bycie razem w łączności z Panem Bogiem. I tego Wam najpiękniej życzę. Szczęść Boże!